Jeśli Twoje kampanie w Meta Ads stały się mniej przewidywalne, a koszt dotarcia do nowych klientów rośnie, mimo tego, że tak naprawdę niby robisz wszystko jak zawsze, dobra wiadomość, to nie jest Twój błąd. Meta wdraża Andromedę, nowy silnik doboru reklam, który tak naprawdę totalnie zmienia zasady gry. W tym odcinku opowiem Ci, co się zmieniło, dlaczego wiele dawnych metod przestało działać i podpowiem Ci też, jak poukładać kreację, budżet i strukturę kampanii, żeby wrócić do zadowalających wyników. Nazywam się Beata Wierzchowska, jestem marketerką i przedsiębiorczynią. Mówią na mnie dobra wróżka od płatnych kampanii. Na co dzień pomagam biznesom rozgościć się w online'ach. Jestem założycielką agencji digitalowej adMate, gdzie łączymy praktyczną wiedzę o kampaniach marketingowych z zamiłowaniem do estetyki. Stworzyłam także Akademię Adsów, przestrzeń dla przedsiębiorców, w której uczę prowadzenia skutecznych kampanii na potrzeby marek osobistych i małych biznesów. Czym właściwie jest Andromeda? Brzmi to trochę enigmatycznie i wręcz kosmicznie, przynajmniej dla mnie, jak na początku to usłyszałam. Jest to nowy silnik Ad Retrieval. Zamiast wybierać reklamę z kilkuset opcji, Meta skanuje dziesiątki tysięcy kandydatów, potencjalnych klientów i dopasowuje konkretny przekaz do konkretnej osoby, uwaga, w konkretnym momencie. Ale na jakiej podstawie to robi? Tak naprawdę robi to na podstawie całego wzorca. Sprawdza, co dana osoba oglądała, co porównywała, na co reagowała w ostatnich dniach i tygodniach. I od razu tutaj nasuwa nam się oczywiście pytanie, jakie to przynosi konsekwencje nam, reklamodawcom? No i tutaj, jak możemy się domyślić, ciężar skuteczności kampanii teraz po tych zmianach przenosi się z zestawu reklam, czyli z adsetu na reklamę, czyli na element, który dotychczas bardzo często przez różne marki był po prostu pomijany, tworzony w ostatnim momencie i w ogóle jakby też zauważam to współpracując z różnymi markami, że często tą reklamę, czy tekst reklamowy, czy kreację reklamową, no już tak traktujemy trochę, można powiedzieć nawet brzydko, po macoszemu. Teraz ustawienia na poziomie zestawu reklam często mogą być szerokie, ale pamiętaj, że to właśnie po zmianach przekaz musi być precyzyjny i różnorodny. To moment, w którym ktoś spogląda na Twoją kreację reklamową, jest kluczowy. Dlaczego? Bo system myśli takim portfelem kreacji. Nie szuka jednej złotej, idealnej, wyjątkowej reklamy, Tylko potrzebuje wachlarza różnych koncepcji, żeby dobrać właściwą reklamę do sytuacji użytkownika. Co jeszcze tutaj się dzieje, jeśli chodzi o tą Andromedę? Mamy do czynienia z szybszą weryfikacją, bo Andromeda szybciej testuje, szybciej też się nudzi powtarzalnymi pomysłami. Jeśli portfolio kreacji reklamowych jest ubogie, jest bardzo rzadko jakby zmieniane przez nas reklamodawców, no to zauważamy, że wyniki spadają. Pracuję równolegle tak naprawdę na bardzo wielu kontach reklamowych, od e-commerce przez usługi lokalne, po działania, edukację online. I zauważam, że w różnych budżetach, w różnych markach, w różnych działaniach powtarza się tak naprawdę bardzo często to samo. CPM rośnie, często nawet zatrważająco, bo 20-40% rok do roku. No i można tutaj powiedzieć, że sam w sobie CPM nie przesądza o opłacalności kampanii, ale kluczowe jest to, co dzieje się z kosztem wyniku, kiedy poprawnie układasz kreację reklamową i strukturę kampanii zgodnie z tymi jakby nowymi wytycznymi. Zauważam też, że rozdrobnione struktury reklamowe no i mikrotargetowania w wielu branżach działają znacznie gorzej. Dzieje się tak dlatego, że jeśli mamy za mało danych, tak jakby w każdej odnodze, w każdej oddzielnej strukturze, system wolniej się uczy, no i tutaj jest ta większa losowość. Dodatkowym takim elementem, który często widzę na różnych kontach reklamowych, to to, że Advantage Plus, kampanie Advantage Plus, kampanie Broad dają stabilniejsze wyniki, ale tutaj uwaga, pod warunkiem sporego zróżnicowania kreacji, jeśli dane są odpowiednio namierzane i zbierane, czyli jeśli mamy odpowiednio skonfigurowane CAPI, czyli Conversion API, zdarzenia i jeśli także skupiamy się odpowiednio na retargetingu. Pamiętaj też, że w tych nowych strukturach w Andromedzie retargeting wyjątkowo bardzo skupia się na takich czystych oknach, czyli jeśli my dajemy takie ramy też systemowi, czy ma być to retargeting w ciągu 14 dni, 1 do 14 dni, 15 do 30 czy 31 do 180 dni. Skupiamy się też na odpowiednich wykluczeniach klientów, leadów, ale także na dużej rotacji kreacji reklamowych. Zwróć też uwagę na to, że przy niewielkiej widowni, przy niewielkiej grupie odbiorców częstotliwość rośnie szybciej niż kiedyś. Dlatego tak ważna jest wymienialność tych kreacji reklamowych w szybkim tempie. Czyli tutaj skupiamy się na tym też, żeby dostarczać systemowi jak najczęściej nowe kreacje reklamowe, które karmią ten system, który dostosowuje nasze komunikaty do odpowiednich odbiorców. A co w tej sytuacji sugeruje Meta? Jakie wnioski wyłaniają się z komunikatów, rekomendacji, jeśli chodzi w ogóle o wdrożenie Andromedy? Po pierwsze, czymś, co się tak bardzo jakby wybija w komunikatach Mety, jest konsolidacja, czyli Meta rekomenduje mniej kampanii, a więcej danych na daną kampanię. I ja też to zauważam, prowadząc kampanię dla różnych klientów, że rzeczywiście to jest coś, co się teraz bardzo sprawdza.
Meta rekomenduje również szerokie ustawienia w prospectingu, czyli tutaj Broad, Advantage Plus jako domyślne ustawienie, ale też duża dywersyfikacja kreacji reklamowych. Czyli tutaj bierzemy pod uwagę to, że system optymalizuje tak naprawdę portfel reklam, nawet kilkunastu reklam, a nie pojedynczą reklamę. Pamiętamy o tym, tak jak tutaj też już wcześniej powiedziałam, ale też często wybrzmiewa to z komunikatów Mety, że system potrzebuje stałego dopływu nowości, czyli co tydzień nawet teraz warto dokładać, dodawać nowe koncepcje reklamowe, a nie tylko wprowadzać kosmetyczne odmiany tych samych kreacji, czyli jakieś drobne na przykład zmiany w tekście reklamowym. No i co to znaczy dla nas w praktyce? Bo często te rekomendacje Mety, nawet też często w Akademii Adsów, kursanci pytają mnie: Beata, tutaj Meta radzi, na przykład niedawno weszło w ogóle takie usprawnienie, być może już to zauważyłeś, zauważyłaś na kontach reklamowych, kiedy dodajesz jakieś kreacje reklamowe, pojawia się taki komunikat, że tutaj przy tym budżecie dziennym nie zrealizujesz odpowiedniej ilości jakby wyników, dlatego warto ten budżet pomnożyć o x razy. I tutaj wiadomo, że niekoniecznie te rekomendacje Mety trzeba brać sobie do serca, ale jeśli chodzi tutaj o tą Andromedę, to bardzo warto się skupić na tych rekomendacjach, bo co tak naprawdę oznacza dla nas ta zmiana, która niedawno zadziała się w całym ekosystemie Meta Ads? Twoją przewagą staje się na ten moment organizacja tej przestrzeni kreatywnej, czyli kreacji reklamowych, ale też porządek w danych, czyli odpowiednie zbieranie danych, dokładne ich mierzenie. Ponieważ Andromeda zrobi swoje, ale tylko jeśli Ty dostarczysz odpowiednie paliwo do tych kampanii, czyli różnorodne koncepcje, dobre, odpowiednio skonstruowane kopie reklamowe, właściwą strukturę kampanii i też tak jakby oczyszczone sygnały, które nie wprowadzają tych systemów w błąd. Czyli tutaj już nie robimy bardzo różnych kombinacji na poziomie zestawu reklam, a bardziej skupiamy się na tym ostatnim elemencie struktury kampanii, jakim są kreacje reklamowe. Ale zastanówmy się, czym to targetowanie kreacją jest dla Mety, jak w ogóle to rozumie Andromeda. Pamiętaj, że szeroko w ustawieniach nie znaczy ogólnikowo w przekazie, bo często też teraz już się spotykam z pytaniami, no dobrze Beata, no to skoro teraz wszystko trzeba ustawiać szeroko, Meta nam ciągle rekomenduje te Advantage Plus, szerokie ustawienia, no to czy w takim razie można sobie prosto ustawić kampanię tak naprawdę na autopilocie? No niestety nie, bo teraz wprost przeciwnie, kopii, kadry muszą być precyzyjne, żeby system zrozumiał, komu w ogóle je podać. I chciałabym Cię teraz też trochę nakierować, trochę podpowiedzieć, jak tą część tej kreacji reklamowej możesz sobie zaplanować. Podpowiedzieć Ci takie 6 koncepcji reklamowych, które możesz zastosować na start, żeby ten system bardziej ukierunkować w stronę tych Twoich idealnych klientów. Więc numer 1. Problem, rozwiązanie. Nazwij ból, pokaż mechanizm zmiany, która dokonuje się dzięki Twoim produktom lub Twoim usługom. Domknij też konkretnym rezultatem wszystko w reklamie, czyli na przykład możesz pokazać 5 do 7 czytelnych ujęć, zastosować klarowne call to action, czyli coś, co realnie przyciągnie wzrok Twojego klienta, co pokaże, w jaki sposób Twój produkt lub Twoja usługa może mu pomóc. Dzięki czemu, jeśli to będzie zastosowane w Twoich koncepcjach reklamowych, kreacjach reklamowych, z dużą szansą właśnie dzięki takim kreacjom dotrzesz do swoich idealnych klientów. Drugim typem kreacji reklamowych wykorzystujących ten element, czyli testimonial lub UGC, czyli User Generated Content, jest zastosowanie w reklamach jakiejś prawdziwej osoby, prawdziwego klienta, liczby, zbliżenia, jednego zdania podsumowującego efekt. Czyli to jest coś świetnego już dla takich ciepłych, gorących użytkowników, którzy już znają Twoją markę, ale jeszcze otrzymują reklamę, w której Ty pokazujesz jakby społeczny dowód słuszności na temat swoich produktów lub swoich usług. Trzecim pomysłem, który możesz zastosować w swoich koncepcjach kreatywnych, który lepiej skieruje Twoje produkty lub Twoje usługi do Twoich idealnych klientów już na poziomie kreacji reklamowych, jest Founder Story. Zwłaszcza to się fajnie sprawdza w markach osobistych. Fajnie jest nagrać na poziomie kreacji reklamowych wideo lub pokazać w karuzeli, na grafikach, ale zwykle tutaj w tym przypadku najlepiej sprawdzi się wideo, bo też możesz to tak jakby naocznie bardziej pokazać i pokazujesz, dlaczego ten produkt lub usługa powstała, dla kogo jest, jaką zmianę wnosi. I co ten format nam daje? Po pierwsze, skraca dystans, podnosi zaufanie do Ciebie jako eksperta, no i też pomaga w tych długich ścieżkach, gdzie często ktoś się zastanawia, często też w przypadku tych droższych produktów oferowanych na przykład przez marki edukujące, przez marki osobiste, to podnosi zaufanie do Twojej marki i sprawia, że reklamy dużo lepiej działają. Świetnym pomysłem też na podniesienie wartości swoich jakby koncepcji kreatywnych, swoich reklam, kreacji reklamowych jest zastosowanie porównania lub jakiejś kontry. Status quo lub alternatywy kontra Twoje rozwiązanie, które Ty oferujesz swoim potencjalnym klientom. Możesz pokazać 3-4 różnice, które wyróżniają Twój produkt lub Twoją usługę. Korzyści, dowód, dobrze się tutaj też sprawdzą różne screeny, wyniki, a także case'y, Twoich klientów albo też opinie. Świetnym pomysłem na przygotowanie kreacji reklamowej, która wyróżnia Twój produkt, jest też edukowanie albo pokazywanie, jak coś zrobić, zastosowanie takiego krótkiego demo. Można powiedzieć, że nagrywasz taki mikrotutorial, checklistę, mini case nawet z ekranu. I co to daje? Zbiera uwagę zimnego ruchu i też buduje autorytet. Ja też wiele razy widzę, na przykład jak szukam jakichś kursów z jakiegoś zagadnienia, że później łapią mnie reklamy, gdzie ktoś pokazuje, jak coś zrobić i to oczywiście dużo bardziej przyciąga później Twój wzrok. Powiedzmy, że na przykład, no nie wiem, rzućmy, że uczysz parzenia kawy, jesteś baristą, masz jakiś kurs z parzenia kawy. Jeśli pokażesz krótki tutorial w reklamie, jak coś robić, to z dużą szansą przyciągniesz wzrok potencjalnych klientów, no i też budujesz swój autorytet w danym obszarze. Tutaj akurat w obszarze parzenia kawy. I takim szóstym pomysłem, który sprawi, że Twoja koncepcja kreatywna przyciągnie wzrok w kampaniach opartych na Andromedzie, będzie oferta, limit lub bonus. Czyli tutaj pokazujesz już jasne warunki Twojej oferty, sensowne ograniczenia w czasie, gwarancje, zwrot, możliwość zwrotu, ale też bez presji i w zderzeniu z faktami. Te 6 pomysłów to jest coś, co bardzo warto zastosować, projektując swoje koncepcje kreatywne. A też niedługo na moim kanale planuję nagrać odcinek, w którym pokażę Ci, opowiem Ci, jak stworzyć koncepcję kreatywną, której Twój potencjalny klient nie może powiedzieć nie. Wróćmy jednak do Andromedy. Jakie są najczęstsze błędy, które pojawiają się w tworzeniu kampanii, które możesz zrobić w tworzeniu kampanii po tej zmianie, którą nam wprowadziła Andromeda? Numer 1. Za dużo kampanii lub adsetów na koncie reklamowym. Co takie rozrzedzenie danych sprawia? Sprawia to, że spowalniasz niestety uczenie, rozrzedzasz dane, a tutaj po tej nowej aktualizacji te dane są bardzo kluczowe, szczególnie kluczowe, chociaż one były zawsze oczywiście kluczowe, ale teraz są turbo, turbo ważne. Po drugie, takim błędem jest też stosowanie mikrotargetowań, zainteresowań, bo blokujesz algorytmowi wyjście do właściwych osób, ale tutaj z gwiazdką, bo to nie działa tak we wszystkich jakby obszarach. Zaraz powiem Ci, kiedy się to nie sprawdzi. Poza tym kolejny błąd to są duplikaty kreacji, czyli taka kosmetyka na poziomie kreacji reklamowych, poziomie kopii, bo system tak naprawdę nie ma czego dopasowywać, jeśli są to naprawdę małe zmiany. Kolejny błąd, zbyt szybkie zmiany na poziomie zestawu reklam, kampanii lub kreacji reklamowej, bo to sprawia, że system ciągle się resetuje. No i pamiętaj, żeby jednak tak do 5-7 dni dać czas swoim kampaniom lub do tych 50 plus zdarzeń w kampanii, żeby zapobiec temu, że kampania stale wraca do fazy uczenia. I kolejny błąd, który może wynikać z tych nowych praktyk, to brak wykluczeń. I tutaj możesz często poprzez te szerokie targetowania kanibalizować retargeting, i budżet na obecnych klientów. Więc pamiętaj, żeby też odpowiednio wydzielać kampanie, wydzielać zestawy reklam, które nadal dotyczą Twoich klientów, które gdzieś dzięki retargetingowi docierają do osób, które już miały kontakt z Twoją marką. A dla kogo są teraz manualne zawężenia? Bo to nie znaczy, że teraz całkowicie z nich zrezygnowaliśmy lub rezygnujemy. Pamiętaj, że te manualne zawężenia nadal stosujemy w niszach B2B, w branżach regulowanych, w bardzo wąskich geolokalizacjach, szczególnie też w biznesach lokalnych, a także w nowych kontach reklamowych. Bo tutaj jeśli już masz wcześniej dane, no to oczywiście możesz stawiać obecnie na Advantage Plus, na Broady, zwłaszcza w tym prospectingu masowym, ale jeśli jesteś nowym reklamodawcą, nie masz żadnej historii jakby działań na swoim koncie, nie masz konta na przykład na Instagramie, które ma dużą społeczność i które już też niejako kierunkuje Twoje komunikaty, no to nie możesz nagle postawić na kampanię Advantage Plus, po prostu szeroko targetować, nie zastanawiać się nad tym, jakie grupy będziesz wybierać, no bo to po prostu nie zadziała, więc nadal te manualne zawężenia z wieloma markami pozostają. A jak się do tego wszystkiego ma budżet, bo to też jest taki element, który jest bardzo jakby lubiany przez reklamodawców, a też bardzo często taki trudny dla wielu osób, które zwłaszcza zaczynają przygodę z płatnymi kampaniami. Teraz myślę, że dobrym pomysłem będzie zamiast ustawiania 5 kampanii po 20-30 zł na dzień, to ustawienie dwóch, jednej kampanii w tym większym budżecie reklamowym, na przykład 80-100 zł na dzień i też zastosowanie w tego typu kampaniach więcej liczby reklam, bo pamiętaj, że Andromeda potrzebuje gęstości danych, a nie ich rozproszenia. Pamiętaj też, że decyzje o zmianie budżetu warto podejmować po tych 5-7 minimum dniach lub 50 plus zdarzeniach na kampanię i żebyś nadal unikała tych nerwowych zmian. Czy to chodzi o budżet, czy to chodzi o zmianę w kampanii, bo każda ta zmiana ryzykuje, że nasza kampania przejdzie do fazy uczenia. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, że po Andromedzie wygrywają marki, które projektują komunikat pod intencję, a nie tylko ustawienia grup. Daj systemowi szerokie pole do szukania ludzi, czyli Broad, Advantage Plus, ale też podaj mu dużo sensownych kreacji reklamowych dobranych do Twoich potencjalnych klientów. Pamiętaj też, żeby utrzymywać czytelną strukturę kampanii, wiarygodne dane z Conversion API oraz dobrze zdefiniowany retargeting. Też nie rezygnuj z niego po tych nowych zmianach. I pamiętaj, że połączenie tych wszystkich elementów właśnie tworzy środowisko, w którym algorytm naprawdę ma z czego wybierać i może dostarczać powtarzalne, dobre wyniki mimo droższego ruchu oraz tych wszystkich zmian, które w ostatnim czasie dzieją się w ekosystemie Meta. A jeśli szukasz partnera, dzięki któremu poukładasz swoją strategię i będziesz realizować kampanię Meta Ads, które efektywnie sprzedają, zgłoś się do adMate. Formularz znajdziesz w opisie.
Dziękuję Ci za dziś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.